No więc tak, drodzy moi, angielski przystanek na prowincji. Żeby nikt sobie nie pomyślał, jak to jest wspaniale. Że gdzie indziej tak nie ma. Ktoś nasikał tam w rogu chyba, bo jest, widzę, ślad. I tak to wygląda. Angielski przystanek na prowincji. Tam jest drugi. Ja przyjechałem stąd i jest tak wąsko. Nie nagrałem, bo nie miałem kamery przygotowanej. O, jabłuszko sobie rośnie. Proszę zobaczyć. Naturalne, niepryskane. Oni tego nie zerwą. To jest akurat przy drodze, to może ono nie jest najzdrowsze, ale... Ale jabłka są niepryskane. Wolą kupować w sklepie. Proszę zobaczyć, jaki szeroki jest pas, niewiele szerszy od malutkiego auta. Tam dalej jest jeszcze gorzej. To są takie drogi wioskowe, lokalne, wewnętrzne. Ja się takimi rzadko poruszam, ale poruszam. Wszystkie filmiki, jakie oglądam, ludzi z Wielkiej Brytanii mówią, jak jest, po, dają porady Polakom na emigracji, czy warto przyjechać, czy nie. Nie wiem, każdy musi wybrać samemu, ale ja chciałem pokazać inną stronę Anglii. Nie, czy warto, czy nie warto, tylko kto chce spróbować, niech przyjedzie i sam zobaczy. Trochę prowincji, poza miastem.